Witajcie, tu znowu ja, Minecraft trzy zero zero trzy. Um, przez ten czasek, yy, przez ten czasek nie nagrywałam drugiego odcinka. Pozbierałam trochę yy, kobla i ziemi, no, widzicie? Bo, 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 bo um, będziemy robili coś fajnego. I tak, teraz muszę przerobić patyki i później poszukamy, no, potrzebuję dużo obrazu, obrazów, więc później poszukamy, no, owieczek, owieczek, bo mm, jak się spodziewacie, po co mi na pewno byłoby dużo kobla, jak nie po to, żeby y, zrobić, y, żeby zrobić, no, no, na pewno wiecie, obraz, żeby zrobić obraz. Kurczę, w którą stronę to się szło na te moje owiecki? Chyba... Oj kurczę, zapomniałam, w którą to się już szło, żebym mogła owce znaleźć. Gram na e, pokojowym na razie, bo, bo, bo no po prostu chciałabym zrobić co chcę, bez zabijania się, no. Teraz tak, na owce, aj nie lubię tego miejsca, owce, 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 no nie, nie wiem gdzie są owce. A, tam może. O. Dobra, no to yy, tak jak już wiecie, jest, jest teraz dźwięk, nie? I zaś za jakoś sorry, bo nagrywam aparatem, dlatego że w piątce, piąteczka, Minecraft piątka, tak. Um, jak się, no, tam to było chyba. Jak się nie mylę, to ta wersja, to jest portable wersja, czyli bez instalacji. No i są owiec. Nie wzięłam nożyczek. Wróć się. Wiecie co, to może yy, tak. Spotkamy się, kiedy ja już wezmę nożyczki, przyjdę, ostrzygę owce, owce i będę miała już dosyć tego. To do zobaczenia za chwilę. Hej, z powrotem. Moment. Dobra, już. Jest. Mhm. Yy, tak, nazbierałam, nie widzicie? Dobra, nazbierałam, można powiedzieć, no, nazbierałam trzydzieści wełny. Myślałam, że to jest tak, ale zbliża się noc. Chociaż gram na P C F na pokojowym, ale nie lubię w nocy łazić po polanach. Um, aha, i dlatego, jak widzicie, pewnie mam, um, mam, jak to się mówi, bardzo małe te okienka, na przykład okienko craftingu, Tak, to dlatego, że mm, to jest portable bez instalacji i mm, ta wersja bez instalacji, ona właśnie tak ma. Tu od razu tej wersji bez instalacji macie mapkę i możecie robić, zaraz to wam pokażę. I możecie robić na C, na C takie zakładki, tak jak ja tu mam, taką i tam gdzieś, no to nie ja, bo to jak umrzecie, to też wam się robi w piątce. Ale o tam, to akurat robiłam sobie, to jest taka dziwna, głupia historia. Robiłam to sobie na kreatywie, na płaskim i mi tak zostało. To jest pod wodą. Tam nie popłynę, a zostawiłam sobie tam pewnie, zostawiłam tam w skrzyni dużo fajnych rzeczy. Przecież jajka od tych, od jajka, no, wiecie, jajka yy, do spawnowania na kreatywie, nie? Też tam mam. I o to chodzi, że jakbym tam z, yy, kiedyś udało mi się by tam popłynąć, to mogłabym, mogłabym, nie obiecuję, że zrobię tak, ale mogłabym te wszystkie rzeczy stamtąd wziąć, skopać się tam wziąć, no i bym miała, no bym się miała fajnie. A, i jeszcze fajną rzecz znalazłam, szłam tam po wełnę i znalazłam w wodzie, w wodzie łożysko węgla, chyba z dziesięć węgla tam wykopałam. Dobra, mamy już obrazy i chyba się domyślacie, a nie, kilof mi się przyda, chyba się domyślacie, co mam zamiar zrobić, skoro uzbierałam tyle staków węgla, znaczy tyle staków kobla. No, zamek, może coś na styl zamku. Jeszcze nie wiem, ale coś w tym stylu. Dobra, to udekoruję później, stąd wezmę. W ogóle mam taki harmider, taki bałagan mam w tych skrzynkach, że normalnie. Teraz tak, wytniemy. Tak. Wszystkie patyki zużyłaś, Kinga, ty nie mądra główko. Tak, mam na imię Kinga. Ty nie mądra główko, a nie, a nie pomyślałaś, że przecież będzie ci też potrzebne inne dziwne narzędzia. Na pewno mnie zostanie noc podczas budowy, dlatego na razie gram na Peaceful. He, i, i teraz tak, hmm, no co szczerze, może być nad wodą trochę pogadam. Tak, mm, bardzo interesuje, bardzo lubię Madzię. Mm, co to jest G? Tak właśnie ostatnio oglądam te pierwsze odcinki Kanciastej Codzienności.
To więc tak wyglądały początki w Minecrafcie. No nie spodziewałabym się, ale jak wtedy jeszcze dodawali tą kolorową wełnę. Trochę się zdziwiłam. I dozownik. No ale fajnie wymyślono to z dozownikiem. Yy, tylko teraz tak, u mnie na yy, świecie brakuje pajączków, więc sobie nie zrobię dozownika, a bym sobie zrobiłam, bo tylko łuk, wiecie o co chodzi, łuk i tak dalej. To drewno mi się piętnaście. I no, no i tak, bo y, kartuję teraz te drzewa, bo one tu nie będą rosły. Ja będę miała własny taki niepodziemny, bo nie lubię kopać. Lubię budować, ale nienawidzę kopać. Dziwne zresztą. Ja y, mam włączoną muzykę, ale to chyba nie zależy od tego, jak są to takie dziwne dźwięki, jak jesteście blisko zaciemnionego miejsca. Mnie to dźwięki tak denerwują. Ale bo... Mm, no i właśnie to o to chodzi, że mi się często tak nie myszka. Dobra. Co mam jeszcze powiedzieć? Sorry za pierwszy odcinek, od razu wam mówię. Wypaliłam na początku z tym hej, witajcie. Wybaczcie, trema, bo pierwszy raz nagrywałam jakikolwiek filmik. I jeżeli wam się to podoba, sub, yy, dobra, nie powiem, że subskrybujcie, bo nie jestem jeszcze w tym obeznana, czy mnie można subskrybować, czy nie. Nieważne. Po prostu klikajcie, że to dobre i tyle. Nie komentujcie ostro, bo wiecie, ja się dopiero uczę. I mam nadzieję, że moja seria kiedyś się rozwinie. Tak myślę, no, może kiedyś będę tak jak Madzia i C T S G, Husiek i S K K F, że będę sławna. Ale co moje na razie wyobrażenie. No wiecie co, spotkamy się, jak już te wszystkie drzewa zaś wykarczuję. Yy, tutaj zrobię taki mini... Zaraz gdzie będzie mój zamek, zrównam trochę terenu. No i to wszystko tak właściwie. A zresztą mm, słuchajcie, to może tak, w następnym odcinku się y, to wszystko, w następnym odcinku to wszystko zrobię, żebym miała większość przygotowaną. I może następny odcinek będzie jeszcze dzisiaj. No co, lubię nagrywać odcinki, podobnie jak C T S G. No to dzięki, cześć.